Cześć, witam was serdecznie, jestem Ryuk i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Jest to trzecia z zapowiedzianych nowych serii, a mianowicie zagrajmy w Sniper Elite 3 Afryka. Cóż, kilka słów o grze. Jest to gra wydana w czerwcu tego roku, jeszcze tego roku 2014, wydana i wyprodukowana przez studio Rebellion. Znane oczywiście głównie z serii Sniper, ale również wydali taką grę, serię w sumie jak Alien vs Predator, czy na przykład drugą część Shellshocka wydali. Także no, dosyć znane studio. No i przede wszystkim umiejące robić grę o snajperach. No bo kurczę, to jest jednak trzecia część już. Mieliśmy Sniper Elite V2, Sniper Elite pierwsza część i jeszcze była Sniper Elite Nazi Zombie. Także no, potrafią robić te gry o snajperach. Tym razem zrywamy, że tak powiem, z terenami, no można powiedzieć, europejskimi. Raczej przenosimy się na pustynne tereny i będziemy walczyć w Afryce, jak zresztą nazwa tej gry wskazuje pod tytuł jej. No i cóż, my zaczniemy sobie kampanię, oczywiście dla pojedynczego gracza. Naszym protagonistą jest Karl, ma na imię Karl ten człowiek, ale myślę, że tego dowiemy się potem. Ja, że tak powiem, zaczynam dopiero kampanię. Nie wiem, dlaczego tutaj mam napisane kontynuuj grę, skoro ja będę zaczynać od samego początku, od nowa. Nie grałem jeszcze w kampanię. Pograłem sobie w multi troszeczkę i muszę przyznać, że jest dosyć trudna. Naprawdę nie wiem, o co im chodzi. Tak. I teraz tak, poziom trudności. Kadet to jest łatwe wyznanie, nie obowiązują zasady balistyki. Średnio trudne wyzwanie, uproszczona balistyka, przeciwnicy nie znający litości, snajper, realistyczna balistyka pocisków i autentyczny to nie. Dobra, bierzemy strzelca wyborowego.
Most of Europe has been crushed under the Axis boot, forcing an Allied retreat. Their supply lines for food and raw materials are crippled.
The Suez Canal is a lifeline, connecting Britain with its empire and Middle Eastern oil, making the war in North Africa crucial. As the British and Axis armies face each other across the Libyan-Egypt border, the front line swings like a pendulum across the western desert. A harsh, unforgiving strip of land between the Mediterranean and the Sahara. Mechanized warfare has come of age. Here, tanks are king. I've arrived in Tobruk off a boat filled with replacements and reinforcements. Young men blindly rushing to their deaths. None of them are comfortable having someone like me around. Suits me fine. Most of them won't make it out of here alive. Rommel was kicked out during Operation Crusader, but Axis forces are once again sweeping across the western desert. The Gazala Gallop began with the Allied retreat, and Rommel is at the city's throat. There's no time for tactics. 35,000 of us have one order. Hold Tobruk.
Tak, i zaczynamy od oblężenia Tobruku.
Snipers! Snipers are nearly the wall!
No to zaczynamy zabawę, słuchajcie. To jest nasz główny bohater, oczywiście ze snajpereczką. Znając życie, powinienem już tam biec i cholera, ale mam czułą myszkę. Dobra, może tak będzie ok. Strasznie czuła mycha. Gram na ustawieniach wysokich, słuchajcie. Graficznych oczywiście. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, zobaczymy. To jest przycelowanie, a gdzie jest, żeby kucnął?
Tak. Samouczek. Kiedy wypuszczasz powietrze z płuc, czerwony romb określa miejsce, gdzie trafi twój pocisk. Symbol szarego rombu oznacza, że cel zasłania jakaś przeszkoda. Okej, wszystko jasne oczywiście. Skupienie. I leci pierwszy hedzik, coś czuję. I będzie... Ojej, przez lornetkę przeszło i w oczko pięknie po rdzeniu, po kręgosłupie. Niesamowita dbałość o szczegóły po prostu w tej grze jest. Czy jego też stąd mam zabić? Chyba tak. No to co? Wypuścimy płucka. I leci drugi pocisk. A, pięknie w zębole dostał. Masakra, ten dźwięk jak dławi się krwią. Niesamowite po prostu. Ta dbałość o szczegóły przy tych powtórkach jest niesamowita. Dobra, wstawaj ziomek. Biegniemy do następnego punktu. Użyj tab, aby wyświetlić cele. No i gdzie mam biec? Dobra. Mamy kolejnego. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale ustawiłem... Dostał w gardziol. Ustawiłem... No, jakaś pelotka nam tutaj przyjechała. Coś mi się wydaje, że będziemy musieli ją tutaj ładnie, ładnie zniszczyć. Oznacz pojazd. Czy ja to mogę zrobić? Gdzie ja mam B? Właśnie B. Okej, oznaczone jest wszystko. I robimy puściutkie płucka. Będziemy walić tutaj w bak. Nie umiem powiedzieć tego, co chcę powiedzieć, ponieważ ta gra sprawia... Aaaa, poszło. Poszło.
Ta. Słuchajcie, może w końcu mi się uda powiedzieć, że ustawiłem ilość powtórek na częstą. Zaraz, zaraz, jestem ranny. Co tutaj mamy? Apteczka. To jest nasza broń. Mamy kamień, mamy krzesiwo, mamy stena, mamy 3 granaty, mamy Welroda. Dwa segmenty zdrowia przywraca. A ten?
I have to do something about them.
Dobra. Opatrujemy się. I jakie mamy cele? W końcu nie wiem, czy powiedziałem to, co chciałem powiedzieć. Kurde. Słuchajcie, ustawiłem jako ilość powtórek na często, co nie wiem, czy jest dobrym, bo jeżeli będzie w miarę dużo takich ładnych hedzików wchodzić, to może się to okazać, że będzie długo trwać cały odcinek przez to. Tu mamy mapkę, znajdź drogę przez górską przełęcz mamy. No, myślę, że to nie będzie jakieś... Co to jest? Gniazdo snajperów tutaj jest, a tutaj mamy cel. Dobrze. Czyli musimy gdzieś tutaj się udać.
They won't hear me approach if I crouch.
Tutaj się musimy schylić. Czy my możemy tutaj... Ilu ich tu jest? Cholera, tu ich jest dwóch. A ten już śpi, tak? Okej. To dobrze. Jezus, tam jest jeszcze jeden. A, cichaczem trafienie w głowę, ładnie. A tutaj gdzieś widziałem, że można coś zrobić z zwłokami. Przeszukać je czy coś. Ech. Przeszukaj zwłoki Z, przytrzymaj. Trochę kiepsko, bo mi się to zgrywa.
Pewnie widzicie, z czym mi się to zgrywa. Dobra, myślę, że jakoś przeżyję bez przeszukiwania tych zwłok. Albo inaczej zrobimy. Zmienimy sobie po prostu te przeszukiwanie na jakiś inny klawisz. Broń. K. Okej. Na K chyba może być. <clears throat> Tak jest, może być. Pięknie. Jakieś tutaj amunicje pozbieraliśmy. Ech. Znowu to cholerstwo mi się włączyło. Muszę pamiętać, aby wyłączać ten przycisk. Boże, ten...
This is a good time to use the well rod.
No, właśnie taki mam zamiar. Dobrze. Nie wiem, czy ktoś tam za nim jest, czy nie, a chyba jest. Będzie jeszcze jeden dźwięk taki? Ten się cholera rusza cały czas. O nie! O nie! Dostał. Uff. To było, powiem wam, straszne. Przez przypadek ich niestety ostrzegłem. Dobra, jak tam z czasem stoimy jeszcze? Ktoś tam kaszlał. Niestety, ale go zaalarmowałem. Trochę nieumiejętnie strzeliłem. Mam nadzieję, że tą grę uda mi się przejść jak najbardziej cicho. No jak wiecie, moje podejście do Enemy Front, żeby przejść tą grę po cichu, nie było zbyt udane, a dało się tam naprawdę sporo rzeczy przejść po cichu.
Swoją drogą ciekawe, czy są tu jakieś znajdźki. Wiem, że w Sniper Elite V2 były różnego rodzaju znajdźki. Dobra, dostał. Sobie przeszukamy te zwłoki. Podłóż dynamit za pomocą F. Czy ja tutaj mam podłożyć ten dynamit, czy co? Tak się zastanawiam. Czy to jest po prostu dynamit, który... Blokowałem jakiś element broni. O kurde. Tak, to wiem. Zdołałem zauważyć, że to jest... Dobra. Wiecie co? Zrobimy... Mam taki pomysł, żeby tych panów tutaj załatwić w ten sposób. Tak. Chyba mi coś nie wyszło. Dużo jeszcze? <laughs> Haha, trafię czy nie?
Ajajaj, no. Tego jednego udało mi się szybko i cicho zdjąć, a tego drugiego za cholerę nie umiałem trafić. No, zdarza się. Masakra, po prostu ten program, który mi tutaj tak nerwy psuje, muszę go odinstalować chyba. Tu jakąś apteczkę znaleźliśmy, tu jest gniazdo snajperów. Tu coś znajdę? Nie, chyba nie. Tego jeszcze chyba nie przeszukałem. Aha, może bym tak już tutaj trochę ciszej szedł, co? Bo cholera wie, ilu ich tu jest. Tam jest to gniazdo, z którego strzelają. Oj, a tu jest jeszcze jeden gdzieś. Ha, pięknie wszedło. Boże, wszedło, co ja mówię? Ech, weszło oczywiście. Sztuka przetrwania, kontrola tętna, jeśli przeciwnicy nie zdążyli cię dostrzec, poruszaj się dyskretnie i powoli. W ten sposób utrudnisz wrogom spostrzeżenie twojej postaci, nawet gdy są już świadomi obecności snajpera w okolicy. Wolniejsze ruchy pomogą ci dodatkowo utrzymać niższe tętno, co z kolei pozwoli z większą precyzją oddać strzał. Przydatna bardzo informacja. Dobra. Tym samym znaleźliśmy odpowiedź, czy w tej grze jest coś takiego jak jakieś znajdźki. Myślę, że to są właśnie swego rodzaju znajdźki. Dobra, idziemy tutaj. Jeszcze przeładujemy sobie wielorodzika. Dobra. Tego mi się udało wyeliminować, no powiedzmy po cichu. Aczkolwiek zauważył mnie.
Nie. Trzeba poczekać.
Ich wurde angeschossen!
No! Dobra. Jest jeszcze jedno to zostało do opanowania. Pięknie. Spójrzmy sobie jeszcze tutaj na Tobruk. Widać coś, czy nie widać nic? Gówno widać. Jeszcze ciebie mam przeszukać. Okej. Coś jest? Nie ma nic. Spróbujemy się tu zakraść tak delikatnie od tyłu. Kurde, no gówno od tyłu. No, zauważył mnie. O, idzie, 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 idzie. Dobra. Zauważył mnie, ale w porę udało mi się go, że tak powiem, odstrzelić. Teraz tych dwóch panoczków. Pięknie!
Nebelwerfer is neutralized. I might as well check the ridge.
No, zaraz to sprawdzimy.
Jeszcze raz nacisnę ten cholerny przycisk Z i po prostu się zdenerwuję. Przed nagraniem drugiego odcinka muszę zrobić coś z tym, żeby ten przycisk Z mnie nie wkurzał po prostu, bo to jest jakiś koszmar. Zdecydowanie wygodniej byłoby mi przeszukiwać te ciała przyciskiem Z, a nie K, tak jak w tym momencie to mam ustawione. No ale co zrobić? Nic nie znaleziono! Co za Żyd. Dobra. Idziemy tam, zobaczyć, co tam jest ciekawego. Widzicie, bombowiec nam, że tak powiem, jedyne co zrobił, to zrobił nam przejście. Tyle. Jadą PZ-ciki 3. Mamy, no powiedzmy wstępniak Sniper Elite 3 Afryka. Jadą niemieckie czołgi i niemieckie samoloty nadlatują. Także no jest grubo. Odblokowano osiągnięcie na Steamie galopem z gazelą. No i mamy podsumowanie pierwszej misji. Jak widzicie, mam już poziom drugi, bo tak jak mówiłem, grałem po prostu w multi. Zebrane elementy broni jakieś tutaj mamy. Zabiłeś po cichu 8 przeciwników. Czy to jest cel niezrealizowany? Ojej. Wydawało mi się, że udało mi się 8 po cichu zabić. Skoro w sumie 22 zabiłem. Nie znalazłem ani jednej karty gry. Gniazda snajperów też nie. Dzienniki wojny 1 na 2, strzały z daleka 0. Cóż, takie podsumowanie tej misji, słuchajcie. W tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapę w górę. Napiszcie w komentarzu pod filmikiem, co sądzicie o tej nowej serii. No i cóż, widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć.